Czy ból kolana coraz bardziej cię ogranicza? Chciałbyś być tak sprawny jak 10 lat temu? Właśnie dlatego pokażę ci dziś 4 ćwiczenia, które sprawią, że twoje kolana będą mniej bolesne i bardziej ruchome. Wyjaśnię ci to teraz krótko. Większość osób myśli, że gdy bolą kolana, to z nimi coś jest naprawdę źle. Jednak wiemy z bardzo długiego doświadczenia, że ból kolan często wynika z tego, że mięśnie uda i łydki stają się coraz krótsze i bardziej napięte. I uciskają kolano w taki sposób, że pojawia się ból. I właśnie temu przeciwdziałamy teraz za pomocą odpowiednich ćwiczeń. Teraz zrobimy dwa ćwiczenia dla obu obszarów. Pierwsze jest trochę bardziej ogólne, a drugie znajdziesz również w naszej aplikacji. Pokażę Ci ćwiczenia na prawe kolano. Jeśli masz problem z lewym kolanem, to po prostu zrób je z drugiej strony. Na samym początku całkowicie prostujemy prawe kolano, jednocześnie lekko zginamy lewe i potem powoli pochylamy się z tułowiem w dół, najniżej jak możemy, aż poczujesz wyraźne naciągnięcie w tylnej części kolana. Naciągnięcie może być nieprzyjemne, ale dostosuj to tak, by było akceptowalne. To jest bardzo ważne ćwiczenie, które ładnie uwalnia kolano od tyłu. Schodź coraz niżej. I teraz ustaw intensywność. Na początku zaczyna lekko boleć, potem trochę bardziej. Poruszaj się powoli, możesz się dobrze podeprzeć. Powoli przesuwaj się w dół, aż poczujesz, że dyskomfort w zgięciu kolana pozostaje wciąż możliwy do wytrzymania bez większego problemu. I zostaw nogi lub nogę całkowicie wyprostowaną. Wtedy boli najbardziej, a jeśli zauważysz, że nie była całkiem wyprostowana i musisz ją jeszcze bardziej wyprostować, to lepiej unieś się trochę wyżej. Tak, że intensywność na początku nie jest zbyt duża, a potem powoli coraz dalej. Następnie mocno chwyć się z tyłu za nogę i delikatnie podciągnij swój tułów troszkę bardziej do góry. Ponieważ się trzymasz, nie idzie w górę. Rozluźniasz się i idziesz trochę niżej. I jeszcze raz użyj trochę siły, aby unieść pośladki. Następnie ponownie się rozluźnij i postaraj się zejść jeszcze trochę głębiej. Potem zauważysz, że zawsze można iść trochę dalej. Zostań w tym zakresie, który nadal jest przyjemny. Bardzo ostrożnie schodź coraz niżej. Cały czas wykonuj ćwiczenie. Jeśli musisz przerwać, zrobiłeś za dużo. Spróbuj działać mniej intensywnie. Z tego właśnie punktu powoli ponownie się unosimy do góry. A teraz przemieszczamy się przed tę ścianę. Ustaw się prawą nogą do tyłu. Gdy ćwiczysz lewym kolanem, cofnij swoją lewą stopę i bardzo dokładnie do końca wyprostuj nogę. Następnie uginaj coraz bardziej lewe kolano, jeszcze bardziej, i tym razem poczujesz rozciąganie w górnej części łydki. Trzymaj kolano całkowicie wyprostowane i pogłębiaj to.
I wtedy poczujesz, że to jest właśnie to rozciąganie. Również z tyłu nogi, ale nieco niżej niż zgięcie kolana. I oba świetnie się uzupełniają. Coraz głębiej. Kolano całkowicie wyprostowane. Ładnie oddychaj. Ustaw intensywność tak, aby była wciąż znośna. Uwaga, stopa prawej nogi absolutnie nie może być skierowana na zewnątrz. Powinna być skierowana idealnie prosto na ścianę. Następnie wchodzisz coraz głębiej w rozciąganie i kontrolujesz, żeby prawe kolano było dobrze wyprostowane przez cały czas, w miarę możliwości. Następnie naciskasz przednią częścią stopy mocno na podłogę, jak gdybyś chciał stanąć na samych palcach. Poluzuj znowu. I wchodzisz dalej w rozciąganie. I jeszcze raz nasz trening siłowy. Dociskasz prawą przednią częścią stopy, a także palcami tak mocno, jak to tylko możliwe do podłogi. Trzymaj kolano wyprostowane. Rozluźnij się i idź jeszcze trochę dalej. W rozciąganie. A teraz powoli wychodzimy z ćwiczenia. Trochę się poruszaj. Być może zauważysz, że kolano już czuje się znacznie lżej. A teraz zrobimy coś na przednią część ciała. Jeśli to, co teraz pokażę, czyli położenie nogi w ten sposób i przesuwanie pośladków w kierunku pięty, jest dla ciebie za trudne, to proszę zrób tak, że przejdziesz do pozycji na czworakach i cofniesz się tak daleko, aż poczujesz, że dalej już nie możesz. Pozostajesz w tej pozycji i robimy ćwiczenie razem. Ja jeszcze raz przechodzę do tej wersji, ponieważ jest intensywniejsza. I dlatego pokażę Wam tę wersję. Ale jak mówiłem wcześniej, jeśli to jest za trudne, róbcie równolegle tę drugą wersję. I idź cały czas do tyłu. Teraz bardzo ważne jest, abyś ładnie cofał swój pępek cały czas. I nawet jeśli twoje pośladki nie dotykają bezpośrednio pięty, to naprawdę nic nie szkodzi. Może być tak, że nadal będziesz w tej pozycji. Wtedy przybliżaj pośladki coraz bardziej do pięty. A jeśli dalej nie idzie, to wtedy stopniowo przesuwasz się coraz bardziej z tułowiem do tyłu.
I wtedy poczujesz to rozciąganie tutaj, bardzo intensywnie na udzie, a później naciskasz stopę prawą nogą na podłogę, jakbyś chciał wyprostować swoje całe nogi. Rozluźnij się ponownie. Przechodzisz trochę dalej w rozciąganie. I znowu naciskasz stopą na podłogę, rozluźniasz się i idziesz jeszcze kawałek dalej w rozciąganie. Oddychaj spokojnie, utrzymując intensywność na poziomie, który jest jeszcze dobrze do zniesienia. A teraz powoli wychodzisz z tej pozycji. Wstań. Weź ratownika łydki. Weź ratownika kolana. A jeśli go nie masz, włóż kilka książek pod stopę z przodu. A teraz wykonaj dokładnie to samo, ale z wstępnym rozciąganiem. Wówczas zauważysz, że to rozciąganie jest wyraźnie intensywniejsze i zdecydowanie łatwiejsze do osiągnięcia. Przesuwaj się porządnie dalej z miednicą mocno ku przodowi. Upewnij się, że kolano jest cały czas całkowicie wyprostowane. Unieś delikatnie lewą stopę, aby wyraźnie poczuć, jak całość ciężaru twojego ciała koncentruje się w pełni na prawej nodze. Gdy uznasz, że rozciąganie jest za małe, podłóż dodatkowy klin. Ustaw się tak, aby być jak najbliżej nad ratownikiem kolana z biodrami. Wtedy masz najlepszy stosunek siły. I teraz próbujesz także tutaj wcisnąć przód stopy w ziemię. Jakbyś chciał, stań na palcach. Ale to nie jest możliwe, ponieważ waga naciska cię w dół. Rozluźniasz się, idziesz dalej. I jeszcze raz, naciskasz znowu przednią częścią stopy w dół. Napnij łydkę. Potem rozluźnij. Upewnij się, że prawe kolano jest wyprostowane i ponownie wejdź w rozciąganie. A następnie bardzo powoli wyjdź. To rozciąganie jest intensywne i skuteczne, więc poruszaj się ostrożnie. I naprawdę poczuj to. Czy widzisz, jak to już się rozluźniło? No dobrze, teraz spróbuj poczuć to w środku. Rusz się trochę. I obserwuj przez następne dni, jak czujesz się na przykład podczas wchodzenia po schodach. Albo kiedy wybierasz się na dłuższe spacery, czy dostrzegasz jakąś różnicę. A jeśli tak, a tego jestem całkiem pewien, to wykonuj to regularnie każdego dnia. W przyszłą sobotę pojawi się nowe ćwiczenie. Nie mogę się już tego doczekać.